Do amfiteatru przyjechał srebrnym, dużym Mercedesem z całą rodziną i przyjaciółmi. Zabiera ich na każdy swój występ.
Nie wyobrażam sobie inaczej. To nie jest cała rodzina, część jest przyjaciół oddanych. Występuje moja żona, jeśli chodzi o moją najbliższą rodzinę, taki przyszywany syn mój estradowy. No i wszystkich traktuję jak swoich braci, siostry, synów. Także to jest taka rodzina Krzysztof's Family, tak z amerykańska nazwane, żeby po prostu stworzyć. I warunki są takie w pracy, że my stwarzamy takie rodzinne, miłe, serdeczne więzy.
Piosenkarz lubi swoją pracę. Jest mu potrzebna jak lekarstwo, gdyż jak twierdzi, jest uzależniony od adrenaliny.
Adrenalina to jest ten enzym, który się wydziela w czasie, jak ktoś skacze na bungee, występuje na scenie, biega, prawda, potrzebna jest ta adrenalina. I różne inne enzymy, serotonina, czyli to jest enzym szczęścia. To jest bardzo potrzebne, bo organizm przez 47 lat mojej pracy jest przyzwyczajony ciągle do tego, że produkuje mi te enzymy, a jak bym przestał śpiewać, to mogłoby mi się coś złego stać.
Krzysztof Krawczyk jest autorem wielu utworów. Na swoim koncie ma aż 100 płyt. Jedną z jego ulubionych piosenek jest Parostatek. Pierwszy raz zaśpiewana w 1976 roku, do dziś jest przebojem.
I na pokładzie ciało złóż, bo tutaj szum maszyny.
Piosenkarz często odwiedza Rewal, w którym, jak zauważa, wszystko pięknie się zmienia. Rewal odwdzięcza mu się ładną pogodą i publicznością tłumnie wypełniającą amfiteatr w czasie jego występów.
Wzbudzał wiecznie strach, krzyczała żały na brzegach kwiatki, cała załoga stała w łzach. Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, to zaczął płuca grzać. Dziadek coś nucił, tytoń się palił, marzył, by wielki